Witamy słuchaczy Teleobiektywu. Dzisiaj naszym gościem jest Jacek Bartosiak, polski prawnik i publicysta, założyciel think tanku Strategy, Strategy and Future. Zajmuje się geopolityką. No to porozmawiajmy o tej geopolityce, bo jesteśmy w bardzo ciekawym momencie przewartościowania chyba naszego świata, który znaliśmy do tej pory, czy tak?
Dzień dobry. Tak, jesteśmy w kluczowym momencie przewartościowania świata, który znaliśmy do tej pory. Można debatować, jak duże jest to przewartościowanie. Na pewno jest to największe, na pewno po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym czy dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Z pewnością ja uważam, że jest to największe po drugiej wojnie światowej. A są też tacy, którzy uważają, że jest to największe od czasów rewolucji przemysłowej, a są nawet tacy, którzy uważają, że to są, to jest największe przewartościowanie od czasów wielkich odkryć geograficznych i, i odkrycia Ameryk, tak, co uruchomiło stosunki kapitalistyczne de facto w świecie Zachodu. I ja się skłaniam, nie ukrywam, do tego, że gdzieś między trzecim a czwartym to jest taka skala zagadnienia, czyli większa niż druga wojna światowa. Jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o skutki geopolityczne, prawda?
Na to wszystko... Tak, na to wszystko nakłada się oczywiście rewolucja techniczna czy technologiczna. No, takim wynalazkiem Gutenberga naszych czasów jest oczywiście internet, który, który powoduje, że jesteśmy kolejne pokolenia przychodzące w tej chwili na świat. To są zupełnie inni ludzie żyjący w zupełnie innej rzeczywistości niż na przykład ja czy pan.
Na, to, to, o czym mówimy, to przewartościowanie nazywa się inaczej wojną systemową, tak? Która może mieć wymiar kinetyczny, ale tak naprawdę chodzi o wielką rywalizację, o stosunki kapitalistyczne. I towarzyszą temu najczęściej wielkie wynalazki technologiczne, które zmieniają sposób, w jaki pracujemy i zmieniają produktywność, a przede wszystkim relacje produktywności pomiędzy głównymi mocarstwami, które przekładają się na większą sprawczość polityczną, a zatem na narzucanie woli i na tak zwane lewary, co prowadzi do głębokiego, głębokiej nierównowagi dotychczasowego układu sił i rywalizacji. I, i temu towarzyszą oczywiście zmiany kulturowe, no bo jeżeli zmieniamy sposób, w jaki pracujemy, w jaki współistniejemy, no tak jak na przykład internet to zmienia, czy sztuczna inteligencja, czy wiele innych wynalazków, to zmieniają się również metody funkcjonowania społeczeństw, polityki wewnętrzne z tym związane, regulacje, interakcje międzyludzkie.
Co jest naj, najsilniejszym czynnikiem w tym zmieniającym się świecie? Rywalizacja Stanów Zjednoczonych z Chinami?
Najpotężniejszym czynnikiem, który doprowadził do obecnej wojny systemowej, jest nieporównywalny z niczym w historii świata wzrost gospodarczy Chin.
Nie znajduje to porównania z niczym w historii.
Ale Chiny historycznie były potęgą zawsze. Tylko to był taki trochę taka śpiąca, daleko spokojna potęga.
Do czasów napoleońskich Chiny były największą gospodarką świata, ale nie były w systemie kapitalizmu światowego. W momencie, gdy Brytyjczycy zawitali u źródeł, u ujścia rzeki Perłowej czy Żółtej Rzeki, to, to Europejczycy, konkretnie Brytyjczycy, byli mistrzami rewolucji przemysłowej i narzucili potężnym Chinom wskutek przewagi technologiczno-wojskowej, że zajmują miejsce peryferyjne w systemie kapitalizmu globalnego, co doprowadziło do głębokiej pauperyzacji i wieku zniewolenia, prawda, czy upokorzenia Chin. Ale Chińczycy wcześniej, pomimo tego, że według P K B byli najwięksi, zamieniali się z Indiami czasami, to jednakowoż nie uczestniczyli w światowym... Kapitalizm polega na wymianie, tak? Systemie wymiany, w dużym uproszczeniu. I nie uczestniczyli w tym. Zaczęli znowu uczestniczyć dopiero teraz, w dwudziestym pierwszym wieku, no może wcześniej jeszcze za Deng Xiaopinga w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych w wybranych elementach, zawierając wielki deal ze Stanami, że wielkie amerykańskie korporacje kierowane chciwością będą miały darmową prawie, prawie niewolniczą pracę, nieograniczone możliwość tak, produkcji, zasoby, prawda.
Pracę. Nieograniczoną również kwestiami prawnymi, prawda? Tak, bo jak się w Europie buduje fabrykę, no to trzeba kupić ziemię, trzeba, wszyscy się muszą zgodzić wokół, a w Chinach nie. Komunistyczne władze mówią, tu budujemy fabrykę, tam jacyś ludzie mieszkają, so what?
Tak.
To jaki to problem w ogóle? To nie będą mieszkać, tak. Niech się przecież przeniosą.
I, i Chińczycy ograli ten system. Jako jedyny kraj chyba w historii. Bo, bo my na przykład nie ograliśmy, bo nam został ten deal w latach dziewięćdziesiątych zaproponowany taki sam. Otwarcie na stosunki kapitalistyczne, nadwyżka demograficzna z lat osiemdziesiątych, a nawet wcześniejszych, wyhodowana w P R L-u, wyszła na zachód. Kapitał zachodni penetrował naszą tanią pracę. Prywat, wielkie prywatyzacje spowodowały zmianę układów własnościowych na rzecz kapitału zachodniego i państwo polskie czy, czy, czy władze pol-, polskie nie podjęły tej gry, tylko po prostu dołączyliśmy na zasadach zupełnie junior partnera do systemu zachodniego.
No tak, ale wychodziliśmy z bardzo niskiego poziomu przy hiperinflacji i innych zjawiskach, które pustoszyły nas i powodowały, że życie w końcówce P R L-u było beznadziejne.
Oczywiście. I, i
I cieszyliśmy się, w zasadzie się cieszymy tym dobrobytem rosnącym, bo to jest system naczyń połączonych i tej, tej, tego płynu e, błogostanu jest u nas coraz więcej.
tak.
Polakom żyje się coraz lepiej, prawda? Mamy wszystkiego coraz więcej.
Wykorzystaliśmy dwie rzeczy. Po, po pier-, to jest bardzo dobra paralela do Chin.
Rzeczywiście z wielkiej biedy i nie było pewnie innej drogi, więc nie oceniam reform Balcerowicza, tylko opisuję skutki, tak? Nie.
Znaczy bez reform Balcerowicza była Ukraina. No i jak porównamy Polskę i Ukrainę, już abstrahując od wojny obecnej, to Ukraina nie zaszła tak daleko jak Polska.
Generalnie nie mieli, załóżmy, że nie mieliśmy wyboru, a wykorzystaliśmy dwie rzeczy. Po pierwsze wielką dywidendę geograficzną, to, to że, gdzie jesteśmy teraz, jak się rozwinęliśmy, jaki mamy P K B i jaki odnieśliśmy sukces, jest wynikiem właściwie dwóch spraw szczegółowych. Dywidendy geograficznej, to znaczy, że jesteśmy między wschodem a zachodem, północą i południem, na wielkim szlaku transportowym, gdzie jest ruch kapitału, ludzi i tak dalej, i blisko Niemiec, czyli jądra przemysłowego Europy, gdzie wraz z rozszerzeniem tego kapitalizmu światowego i regulacji unijnych doszło do konsolidacji politycznej, bo normy poszły z centrum brukselsko-berlińskiego, a jednocześnie kapitał się pojawił, na określonych zasadach mógł tu penetrować i w związku z tym ustabilizowało to system ekonomiczny i my byliśmy blisko Niemiec.
Europy.
I my, i my byliśmy blisko Niemiec, bo i Niemcy poszerzyli swoje łańcuchy dostaw. W dużym uproszczeniu to jest tak. No i, i oczywiście mieliśmy bezpieczeństwo.
Wykorzystaliśmy swoją pozycję.
Wykorzystaliśmy, ale nie do końca jesteśmy właścicielami swojego kraju. Dlatego, że stosunki własnościowe są tak naprawdę zdominowane przez korporacje zachodnie. I to nie jest zarzut, tylko opis. Może tak musiało być, może uważaliśmy, że jesteśmy częścią Zachodu immanentną i to przyniesie nam pozytywne rezultaty. I teraz a, a propos Chin. Chińczycy nigdy nie uważali, że są częścią Zachodu. I oni wpuszczając ten kapitał, robiąc to samo prawie co my w latach dziewięćdziesiątych, jednakowoż ustalili zasady. Własność pozostaje u nas. Przejmujemy te technologie. Pracujemy do osiemnastej na rzecz Amerykanów i Zachodu, ale nocami knujemy na siebie. Kradniemy, kradniemy te technologie, kopiujemy.
Nie przestrzegamy praw autorskich i tak dalej.
Zoś, chińskie Zosie, Basie, Zdziśki knujecie. Pa- pamiętacie, pracujecie dwa razy mocniej, ale tylko na jeden etat dla nich, drugi etat dla Chin. I to zrobili. I można powiedzieć, od razu moim zdaniem było takie zamierzenie, K P H, ja bym nie nazywał ich ostatecznie komunistami, pomimo nazwy, bo to są żarliwi kapitaliści, szczerze powiedziawszy. Po tym, jak Chiny, jak Chiny funkcjonują, to widać, że
I to jest taki brutalny kapitalizm z okresu wczesnej akumulacji.
tak. Nazwałbym ją zbiorową, kolektywną dynastią. Ustanowiono kiedyś przez wieśniaków i jego przywódcę Mao Tse-tunga. Był dynastia w historii Chin, prawda? Kolektywna dynastia. Akurat jakiś wieśniak cesarz zdobył tą władzę, prawda? A potem życie się potoczyło, tak? Był, najpierw było ostro wieśniacko, później był Deng Xiaoping, prawda? I tak dalej, i tak dalej. Dynamicznie i pragmatycznie. Niemniej jednak trzeba Chińczykom oddać, że po raz pierwszy w historii świata Im się udało oszukać ten system, dlatego że potęga oczywiście Stanów Zjednoczonych i Zachodu była ogromna, co my odczuwaliśmy. I kontrolowali przede wszystkim cykle technologiczne i cykle kapitałowe, zwłaszcza Amerykanie po tysiąc czterysta czterdziestym piątym roku. I wygląda na to, że zrozumieli Amerykanie w, w około ośmiu lat temu, że Chińczycy zaczynają przejmować pewne rzeczy. I nie wystarczy być, tak jak Amerykanie, głównym kontrolerem przepływów finansowych świata, trzeba jeszcze produkować. I zaczęli odmieniać to. W dwa tysiące osiemnastym roku rozpoczęła się wojna systemowa, czyli Amerykanie zaczęli zabijać, bo Amerykanie stworzyli ten system globalnej wymiany towarowej, gdzie się dzieliliśmy, podzieliliśmy pracą w świecie.
Globalizację tak zwaną.
Globalizacja. I Amerykanie zrozumieli, że globalizacja ich zabija. I Chińczycy w, wszczepili w mechanizmy globalizacji schematy, które prowadzą do wzmacniania Chin, osłabiania Stanów Zjednoczonych. Właśnie poprzez te nocne knowania, kopiowania i samą masę i skalę Chin, tak? I że nigdy Chińczycy nie chcieli zaakceptować tej dominacji, że to był tylko instrument do... No i generalnie wygląda teraz na to, że mamy potężne starcie między głównym producentem dóbr przemysłowych na świecie, który w dwa tysiące trzydziestym roku będzie miał zupełną dominację produkcji przemysłowej, jeżeli to się utrzyma. Będzie produkował tyle, co w relacji do reszty świata, co Stany Zjednoczone w tysiąc czterysta czterdziestym piątym roku do reszty zniszczonego świata, zbombardowanego i tak dalej. A Amerykanie są głównym dostawcą dóbr finansowych i kontrolerem przepływów finansowych, bo stworzyli ten świat, drukują dolara na potęgę i decydują, ile jego jest.
No właśnie, my jak drukujemy złotego, to natychmiast rośnie inflacja i wszyscy za to płacimy, prawda? Był taki moment w czasie pandemii, że, że Polska drukowała pieniądze, żeby jak wszystko stało, żeby pomagać tym przedsiębiorcom, żeby one nie popadały. No i doszliśmy do tego, że jako społeczeństwo każdy z nas zapłacił w postaci inflacji prawie dwudziestoprocentowej, którą zbijamy do dziś z wielkim trudem, tak? Więc u nas to spada nam na głowy poszczególnych, poszczególnych mieszkańców. Amerykanie drukują sobie kompletnie w zasadzie bezkarnie, ponieważ to się gdzieś tam w świecie rozkłada dokładnie tak.
Rozkłada się po globalnych łańcuchach wartości, ale drukowali tak nachalnie, że też mieli inflację i mają. No, bo dodruk pieniądza w Stanach Zjednoczonych, po pierwsze po kryzysie Lehman Brothers, a potem po kowidzie, jest tak ogromny, że każdy inny kraj już dawno był, był uznany za bankruta.
Czy to prawda, że pieniędzy na świecie jest dziesięć razy więcej, znaczy, że pieniądze, które krążą po świecie, mają dziesięć razy większą wartość niż to, co można za nie kupić?
Tak Varoufakis Uważam, nawet nie wiem, czy nie większa jest skala tej rozbieżności, tej, tej, tego rozziewu, tak?
No i teraz zobaczmy, co się dzieje z tymi pieniędzmi u nas na przykład, tak? W Polsce rosną gwałtownie ceny mieszkań.
Tak. Pojawia się spekulacja
No i one rosną głównie z tego powodu, że ten kapitał, który lata i szuka, co by tu kupić, no bo jak masz dziesięć razy więcej pieniędzy niż na świecie jest czegokolwiek, to kupujesz wszystko, co może mieć jakąś potencjalną wartość i wzrosnąć.
i nie jest ryzykowne.
I nie jest ryzykowne. Więc jak inwestujesz w nieruchomości, na przykład, nie wiem, wielki międzynarodowy amerykański fundusz finansowy wykupuje polskie mieszkania, tak? Za dobrą cenę. Od razu powoduje, że robi się wzrost tych, tych mieszkań. My cierpimy, bo zarabiamy swoje tam kilka tysięcy miesięcznie złotych, a nagle metr mieszkania kosztuje w małej miejscowości dziesięć piętnaście tysięcy, a w dużej kilkadziesiąt tysięcy, prawda?
Jest jeszcze druga.
I, I to nie jest związane z naszym wzrostem P K B, bo P K B rośnie o trzy cztery procent rocznie i tak dalej, a ceny mieszkań rosną w tym czasie o, nie wiem, sto procent.
I dlatego trzeba powiedzieć, że przyczyną wojny systemowej nie jest tylko to, że Chińczycy są barbarzyńcami i sobie tutaj podnoszą rękę i są jakimiś okropnymi ludźmi, tylko jest to właśnie bunt też przeciwko temu, co pan opisał. Dlatego, że wie pan, jeżeli pan drukuje pieniądz, ile panu się podoba i poprzez kontrolę systemu międzynarodowych instytucji zapewnia, że on może płynąć gdzie chce, to pan ma ogromną władzę i może sobie kupować mieszkania w Polsce za wydrukowane pieniądze. Czyli rano pan wstaje, dodaje sobie zero w komputerze i kupuje pan sobie mieszkania w Polsce, na Węgrzech, w Burundi.
A to, że potem Polacy, Węgrzy i tak dalej nie stać ich na te same mieszkanie, bo oni nie mają tyle pieniędzy i nie kontrolują przepływów i nic nie mogą drukować, no to...
I to jest przemoc. To jest... Tak. I ludzie, i w związku z tym można, niektórzy powiedzą, że ta wojna systemowa jest konfliktem etycznym również pomiędzy ludźmi pracy a ludźmi kapitału. I oczywiście jest to propagandyzowane.
No właśnie.
I nie mówię tutaj jako obrońca Chin, tylko jest coś na rzeczy w tym, że trzeba na nowo ustalić w świecie, bo jest spór, co jest wartością.
No właśnie, teraz przyjrzyjmy się Europa kontra Stany Zjednoczone i Chiny, prawda? My jesteśmy Europejczykami i chcemy nimi być. Hmm? Co, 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 to, co to znaczy Europa?
Nie mamy wyboru, bo jest tutaj
Czy, czy, jakie są osiągnięcia Europy? Na przykład my, Europejczycy, mamy emerytury, a Chińczycy nie mają emerytur.
mają w państwowym sektorze.
W państwowym sektorze, ale większość pracuje prywatnie i nie ma emerytur. Tak, jak sobie nie odłoży albo rodzina go nie utrzyma, to umrze z głodu. Tak, na starość. Nikt o tym nie wie, a u nas te wydatki na, na ubezpieczenia społeczne są gigantyczne. To jest główna część wydatków naszego, naszego w ogóle systemu państwowego, naszego budżetu. W Chinach tego w ogóle nie ma, nie mają tego ciężaru.
Mają porównywalnie bardzo niewielki. To jest raz. Ubezpieczenia zdrowotne. My Polacy po socjalizmie i pierwszej fazie kapitalizmu mówimy, że służba zdrowia powinna być dla wszystkich, że tak powiem, darmowa, tak? No i tak w zasadzie jest, chociaż jak się chce coś szybko i, i, i dobrze i ma się trochę pieniędzy, to się nie stoi w kolejce, tylko się po prostu, nie wiem, płaci spore wtedy pieniądze. A jak się trzeba zrobić coś, co jest bardzo skomplikowane, co jest kwestią życia i śmierci, to się zbiera pieniądze i się grube miliony wysyła do jakiejś prywatnej klinice w Stanów, Stanach Zjednoczonych, żeby za parę milionów złotych zoperować jakieś biedne dziecko, żeby dać mu szansę na życie. Tak to po prostu wygląda, mimo że mamy teoretycznie darmowy ten, ten system. I teraz tak, to już są tylko te dwa obciążenia, tak? ZUS, ubezpieczenia społeczne. To jest system europejski. W Stanach Zjednoczonych jest karykaturalny system opieki zdrowotnej. Każdy musi płacić to indywidualnie. Nie ma systemu państwowego. Nic się nikomu nie należy. Nie masz ubezpieczenia, wypadasz z tej gry. Przyjeżdżają cztery karetki komercyjne do ciebie, jak leżysz na chodniku w Stanach Zjednoczonych i potem wszystkie odjeżdżają i czekasz dwie godziny, aż przyjedzie ta państwowa po prostu, która jest jakoś tam dotowana przez państwo. Więc masz małe szanse w ogóle na, na uzyskanie porządnej opieki i tak dalej. W Europie by się to nie przyjęło, bo my żyjemy w zupełnie innym standardzie, ale ten standard jest kosztowny. Energetyka. My obkładamy się opłatami za zanieczyszczanie powietrza. Amerykanie i Chińczycy w ogóle tego nie robią, mają to w nosie, zatruwają nam atmosferę, no bo atmosfera, klimat jest sprawą globalną, prawda? My ponosimy te koszty, bo chcemy, żeby nie było tutaj, nie wiem, tornada co, co dwa tygodnie, albo nie wiem, żeby, żeby temperatura się podniosła i żeby nas wszystkich szlag trafił i żeby wszystkie nasze pola uprawne wyschły. A oni się tym w ogóle nie przejmują, po prostu robią swoje. Amerykanie nie podpisują żadnych układów globalnych ograniczających działanie, nie wiem, przemysłu, a Chińczyków w ogóle o to nikt nie pyta. No to mając takie obciążenia, tak, że płacimy za ochronę przyrody, ten ZUS niesamowity, tę te, te opiekę zdrowotną w Europie, my mamy takie koszty, że w, kon- w, w konfrontacji potem z Amerykanami i z Chinami mamy małe szanse, żeby przetrwać. Na czym polega nasza szansa w związku z powyższym?
Ja szczerze mówiąc nie koncentruję, ja odpowiem w ten sposób. Europa jest bardzo wyjątkowym miejscem i ma ogromny potencjał, ale, no, ale musimy mieć przywódców, którzy to zrozumieją. Obecni przywódcy Europy, w tym polscy, niezależnie od której strony politycznej, są dziećmi gwiezdnego czasu prymatu amerykańskiego i instynktownie podążają w kierunku tego prymatu, więc nie potrafią podjąć decyzji, zarówno w skali polskiej, jak i europejskiej, co z tym zrobić.
Ja bym się nie przejmował tymi ZUS-ami, tak szczerze mówiąc. Europę na to stać. Tak samo z klimatem, no nie wierzę, że to były, hmm, powiedziałbym, takie bezinteresowne, tylko po prostu Europejczycy uważali, że mają lepsze technologie niż Chińczycy i Amerykanie i dlatego wparli w kierunku tego nie, zeroemisyjności. Okazało się, że Chińczycy mają lepsze i teraz odchodzimy od tego. No, no, moim zdaniem chodziło o utrzymanie swojej przewagi technologicznej i narzucenie reguł. Więc ja bym się tutaj tym nie martwił. Jest poważniejsza sprawa z Europą. Otóż Europejczycy muszą zrozumieć, że czas małżeństwa ze Stanami Zjednoczonymi się skończył. I nie dlatego, że Jacek Bartosiak tak mówi, albo że ktoś jest ruską onucą, tylko amerykańskie strukturalne interesy gospodarcze są zupełnie inne niż w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, gdy Amerykanie ustanowili świat transatlantycki. I Amerykanie w tej chwili manipulują Europejczykami. Po pierwsze, manipulują strachem, żądając haraczu
Za opiekę nad nami.
za opiekę, w tym za opiekę przeszłą, to nadchodzi, jeżeli Europejczycy się nie postawią, a to jest, a nie gwarantują nam opieki. Po prostu powiedzmy sobie wprost, nie gwarantują nam opieki. I kalkulacje polskie, że gwarantują,
Że jak Ruscy nas zaatakują, to tutaj Amerykanie przyjadą i nas obronią.
są, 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 nierac-, są nieracjonalne.
Mhm.
Co widać. Mało tego, obawiam się dealu wielkiego, że jeszcze będziemy kupowali rosyjską ropę tylko z amerykańskim pośrednictwem, jak tak dalej pójdzie. Europejczycy muszą stanąć na nogi i stanąć się oddzielnym biegunem. Pewnie tego nie zrobią, ale powi-,
Nie zrobią. Z, z, z jakiego powodu tego nie zrobimy? Bo u nas te nacjonalizmy to uniemożliwią, że właśnie, że nigdy nie będziemy Europejczykami, tylko będziemy Polakami, Niemcami, będziemy między sobą konkurować, sobie podcinać szanse.
to raz, ta, to raz i elity polityczne będą rozgrywane przez Amerykanów, podsycane antyniemiecko, antypolsko i tak dalej, w zależności jaka,
I antyunijną propagandą ze strony Rosji. Żeby się właśnie nie jednoczyć, nie koordynować.
w zależności, w zależności jak zewnętrzne mocarstwo będzie to grało. I tak zwany offshore balancing, tak jak wielki, tak jak Albion w dziewiętnastym wieku robił, tak samo Amerykanie już teraz robią. I nasi politycy wyraźnie tego nie ogarniają. Bo, bo
Ale jak to jest w ogóle możliwe, pan co, bo ja tak sobie myślę na przykład, przecież druga wojna światowa pokazuje, że Stany Zjednoczone trzymają się z daleka od, od, od Europy. Myśmy w czasie tej drugiej wojny światowej, jeszcze przed nią, najpierw żeśmy liczyli, że Anglia i Francja nas uratują. Okazało się, że nas sprzedali po prostu, bo wprawdzie ogłosili wojnę z Niemcami, a już nie ogłosili wojny z radziecką Rosją i po prostu zostawili nas na pastwę losu. Tak? Jak Francuzi mówią, dziwna wojna. Wypowiedzieliśmy wojnę i nic się po prostu nie dzieje. Sami potem za to zapłacili. I teraz proszę zobaczyć, ile rzeczy się wydarzyło w Europie, jakich zbrodni dokonano od, trzydziestego, od września tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku, zanim Amerykanie Weszli w to, zanim zareagowali. A weszli nie dlatego, że u nas mordowano już wtedy miliony ludzi w imię jakiejś chorej, nacjonalistycznej ideologii Hitlera, tylko dlatego, że Japończycy zaatakowali Pearl Harbor.
Jeszcze weszli z innego powodu. Weszli do wojny tak naprawdę po upadku Paryża, pomagając materiałowo Wielkiej Brytanii. I weszli do wojny z Japonią Amerykanie wcześniej, nakładając embarga potężne na przemysł japoński, na ropę i tak dalej, zanim było Pearl Harbor, do, do Wielkiej Wojny Systemowej. Ale weszli tylko i wyłącznie dlatego, że bali się, że w Europie i na Dalekim Wschodzie powstaną strefy makroekonomiczne, które są niezależne od Amerykanów. I mało tego, przeprowadzili tę wojnę cudzymi rękami. Po pierwsze, największe straty w drugiej wojnie światowej poniósł Związek Sowiecki i Chiny.
No tak, Związek Radziecki by, by upadł, gdyby nie amerykańska pomoc.
Chiang Kai-sheka i Mao Tse-tunga. Chińczycy wiązali główne siły Japonii, Japonii i Związek Sowiecki główne siły Niemiec.
Hmm.
Amerykanie wjeżdżali tam, gdzie chcieli, balansując sobie, tak jak uważali, i w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku byli jedynym zwycięzcą tej wojny. Związek Sowiecki ledwo stał na nogach, Imperium Brytyjskie upadło i pogrążyło się w totalnej recesji zależności od Amerykanów, nie wspominając Niemiec, Japonii, Polski i innych pomniejszych państw. Tylko Amerykanie zostali i stworzyli Bretton Woods i system prymatu, do którego dopuścili sojuszników. W ogóle chcieli dopuścić wszystkich, ale Związek Sowiecki odmówił i, i za nimi wasale typu P R L. I generalnie Amerykanie rozegrali na twardo to. I teraz też chcą tak to rozegrać. I na przykład na dniach teraz, gdy rozmawiamy, mamy co dzisiaj wtorek, tak? dwudziestego pierwszego października, przecież Amerykanie próbują zbudować koalicję antychińską. I ludzie wychowani w prymacie i
A my będziemy zaraz w rozkroku, prawda? Bo...
znaczy ja, ja powiem tak, generalnie na Polskę jest wywierana presja. Jak wystarczy zobaczyć infosferę, jest bardzo dużo propagandy antychińskiej, jest bardzo dużo takiego po prostu wykorzystywanie, po pierwsze wiary, że może być jak ostatnie trzydzieści lat, że z prymat jest fajnie. Oczywiście, że ja też bym chciał, żeby był prymat. Tylko że to od Polski nie zależy.
Mhm.
Naprawdę. Tak samo jak od Polski nie zależał przebieg drugiej wojny światowej.
Nie no, to jest oczywiste. Byliśmy ofiarą, a nie, a nie podmiotem w tej sprawie.
I chodzi o to, żeby tak manewrować w wojnie systemowej, żeby nie utracić manewrowości. Nie można utracić manewrowości. I chronić substancję, a nie zapisywać się ideologicznie do jakiejś wielkiej sprawy światowej, która nie wiadomo jak się rozstrzygnie. I przestrzegam naszych polityków. Słyszałem Jarosława Kaczyńskiego, który opowiadał w, w Zielonej Górze bodajże, jak to Pax Americana to jest jedyny system, który ten... Przestrzegam naszych polityków. Amerykanie nie są główną potęgą przemysłową świata, tak jak w drugiej wojnie światowej. Przestrzegam. Niech policzą dobrze zasoby, zdolności produkcyjne, bo jeżeli będzie wojna chińsko-amerykańska, Amerykanie mogą ją przegrać.
Jacek Bartosiak, dziękuję panu bardzo. Polski prawnik, publicysta zajmujący się geopolityką oraz strategią, założyciel think tanku Strategy and Future.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję pięknie.